Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Rozmowa z Gorzowa, a naszym i Państwa gościem pułkownik Leszek Giergielewicz, dowódca 15. Lubuskiej Brygady Wojsk Obrony Terytorialnej. Dzień dobry, witam w studiu Radia Gorzów po raz pierwszy.
Dzień dobry, witam wszystkich radiosłuchaczy.
Nasz gość to były żołnierz wojsk specjalnych, wielokrotnie odznaczony weteran misji wojskowych w Afganistanie, Iraku i Pakistanie. Jest odznaczony Krzyżem Kawalerskim Orderu Krzyża Wojskowego, wpisem do Księgi Honorowej Ministra Obrony Narodowej, Krzyżem Wojskowym oraz Srebrnym Medalem za zasługi dla obronności kraju, Srebrnym Medalem Sił Zbrojnych Służbie Ojczyzny. Mógłbym tak wymieniać, panie pułkowniku. W 2004 roku pana szlak bojowy z lubuskimi żołnierzami się przeciął. Lubuscy żołnierze bronili wtedy City Hall, walczyli w Karbali. Pan podczas wykonywania zadań bojowych w Karbali został ranny. Bardzo duże doświadczenie bojowe, z tym bardziej bardzo przyjemnie pana tutaj witać w studio. Od czego tu zacząć? Chciałbym przedstawić pana sylwetkę, ale jako specjalist pewnie będzie pan bardzo skromny i nie będzie pan chciał za bardzo opowiadać.
Więc tak, jak pan wspomniał, miałem wspólne doświadczenie z lubuskimi żołnierzami. Wtedy właśnie poznałem też dzisiaj pana generała Kaliciaka, również kawalera Orderu Krzyża Wojskowego.
Tak.
Czas trudny, doświadczeń, wydaje mi się, bagaż też mam ze sobą. Zaczynałem jako żołnierz służby zasadniczej w 1997 roku, 1 lipca dokładnie, 21 lat służby w wojskach specjalnych. Następnie w 2018 wstąpiłem do dowództwa WOT, gdzie byłem w komórce odpowiedzialnej za współpracę z wojskami specjalnymi. W 2023 zostałem zastępcą dowódcy jednostki działań niekonwencjonalnych Gryf i w tym roku na mocy decyzji pana ministra zostałem wyznaczony przez pana generała Stańczyka, dowódcę WOT, na dowódcę 15. Lubuskiej Brygady Obrony Terytorialnej.
5 lat czekaliśmy na lubuski batalion WOT-u. Za chwileczkę do niego nawiążemy, bo oczywiście to jest klucz naszej sprawy. Ale powrócę jeszcze do pana szlaku bojowego. JWK, Lubliniec, elita wojsk specjalnych, porównywany z Gromem i tak dalej. Wszyscy wiemy. Jak pan chce przełożyć to doświadczenie na to, co dzieje się w WOT-cie? To jest ta niestandardowość działania, to jakieś takie niekonwencjonalne zachowania, znajomość swojego terenu?
Tak jak pan właśnie powiedział, że to są te niestandardowe taktyki, techniki i procedury. Według mnie są najbliższe sercu wojsk specjalnym, gdyż gdyby spojrzeć na cały ten zakres działań nieregularnych, plus działań niekonwencjonalnych, to jest kwestia też terminologii, to najbliższe temu są wojska specjalne i nawet na dzień dzisiejszy, gdybyśmy spojrzeli na kraje trzy bałtyckie, czyli Litwa, Łotwa, Estonia, gdzie dzisiaj są to kraje frontowe, jeżeli mówimy o wojnę z Ukrainą, również u nas, nasz kraj Polska, to powinniśmy się skupić dzisiaj na rozwijaniu tych zdolności z zakresu działań nieregularnych, żebyśmy w razie W byli przygotowani na każde jedno podejście, jeżeli chodzi o zastosowanie i użycie Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej.
Mhm. 1000 dni wojny na Ukrainie dzisiaj jest komentowanych. Jak pan patrzy na to z punktu widzenia właśnie zbierania doświadczenia dla siebie tutaj?
Tak, jak pan powiedział, 1000 dni, bardzo długi czas. Wszystkim wydawało się, że będzie to szybko. Niestety wojna rządzi się swoimi prawami. Tych konfliktów zapalnych jest więcej. No, dzisiaj można powiedzieć, że cały świat płonie, gdzie nie, na każdym kontynencie mamy jakiś konflikt większej lub mniejszej skali. Na pewno jest to dramat dla Ukraińców, ale również wielkie wyzwanie dla nas, sąsiadów bezpośrednich z Ukrainą, gdyż po pierwsze widzimy ten dramat ludzi, którzy uciekają stamtąd, którzy walczą i próbują stawiać opór Rosji. Z drugiej strony my jako, <clears throat> przepraszam, kraj również na pierwszej linii styczności, graniczący z Ukrainą, staramy się wyciągnąć jak najwięcej doświadczeń z tej wojny.
Mhm. Szkoliliście też żołnierzy, tak? Wojska specjalne szkoliły Ukraińców, więc widać, że te umiejętności się tam przydają.
Tak. Nawet osobiście byłem zaangażowany również w szkolenie Sił Zbrojnych Ukrainy. To jest win-win, czyli dwustronna korzyść. My szkolimy Ukraińców, oni przekazują nam te taktyki, które są stosowane i które się rozwijają na polu walki.
Pole walki się zmienia. Mhm.
Tak, tak.
Drony to jest przyszłość, to jest coś, co teraz obserwujecie. Widziałby pan najchętniej świetnych obsługujących drony u siebie w batalionie?
No dzisiaj, tak, dzisiaj wojna przeżywa wielką transformację, wszystko idzie w kierunku właśnie dronów, zastosowania również sztucznej inteligencji i łączenia tego razem. Niestety musimy być na to przygotowani i co ważne, tak rozwijać te zdolności naszych żołnierzy, które będą odpowiednie do realiów dzisiejszego pola walki.
Mhm. Czyli wymieniacie się tymi doświadczeniami. Jak pan myśli, jak dalej potoczy się ta wojna? Słyszymy o tym, że prowadzone są próby rozmów, mówi się już o końcu wojny. Jest to realne?
No, o tych próbach rozmów to się mówi od długiego czasu, to nie jest...
Wojny kończą politycy, tak?
Tak, wojny kończą politycy, tak jak pan powiedział.
I zaczynają.
Nie chcę tutaj spekulować i zajmować mojego stanowiska, bo tak jak pan powiedział, wojny kończą politycy.
Mhm.
Panie pułkowniku, dobrze, to przejdźmy już do clou naszego dzisiejszego spotkania. 5 lat czekaliśmy na lubuski batalion, który będzie miał miejsce w Gorzowie, możemy tak powiedzieć, czy tylko dowództwo w Gorzowie? Jak to formalnie określić?
To znaczy, panie redaktorze, na dzień dzisiejszy mamy dwa bataliony, Skwierzyna i południowa część Lubuskiego, czyli Krosno-Odrzańskie. Wraz z ustanowieniem brygady rozwijam dowództwo i kompanię samodzielną w oparciu o Skwierzynę. To jest tymczasowo, ale podejmujemy szereg inicjatyw i rozmów z włodarzami miasta Gorzowa, tak żeby dowództwo było w Gorzowie Wielkopolskim.
Co to znaczy, że dowództwo? To znaczy, że część koszarowa i tak dalej będzie gdzieś bliżej poligonów, miejsc, gdzie te ćwiczenia mogą się odbywać, a tutaj będzie biuro, mówiąc krótko?
Tak kolokwialnie można by powiedzieć, chodzi nam o to, żeby dowództwo, czyli cała infrastruktura dowództwa plus kompanie lub część tych kompanii, które są mi potrzebne jako moje narzędzie do funkcjonowania dowództwa, powinny być w Gorzowie Wielkopolskim, gdyż każda brygada ma swoje dowództwo w mieście wojewódzkim.
Tam, gdzie siedzibę ma wojewoda. Mhm.
Dokładnie tam, gdzie ma wojewoda, wynika to z zarządzania kryzysowego.
Mhm. Uroczystość 24 listopada. Oficjalne przekazanie, tak? Cóż takiego się wydarzy?
Tak, ponieważ do tego czasu bataliony, które wcześniej wspomniałem, Skwierzyna, Krosno-Odrzańskie, są dowodzone przez 12. Wielkopolską Brygadę i podczas tej ceremonii chcemy symbolicznie przekazać je w moje podporządkowanie.
Formalnie 29 listopada, tak?
Tak, do końca miesiąca te bataliony już będą w moim podporządkowaniu definitywnie.
I jakie zadania stawiają panu zwierzchnicy tutaj? Na zachodniej stronie Polski, prawda? To pewnie troszeczkę inaczej wygląda niż to, co WOT robi na wschodzie, chociaż wiem, że te informacje się uzupełniają, ba, żołnierze WOT-u stąd byli także na granicy wschodniej.
No, nawet w grudniu już jako 15 wyjadą ci sami ci żołnierze na granicę.
Wykonujecie te zadania, tak?
Proszę?
Wykonujecie te zadania również.
Tak, wykonujemy te same zadania jak wszystkie inne brygady. Jest potrzeba operacyjna, żebyśmy wspierali wschodnią granicę. Wykonujemy te zadania. Koncentrujemy się również na rozwijaniu zdolności w naszym stałych rejonach odpowiedzialności. I zapytał Pan o te zadania, które stawiają mi przełożeni. To przede wszystkim jest rozwój formacji, uzupełnianie kadrami, stanami osobowymi i sprzętem. To jest przede wszystkim kluczowe zadanie.
Mhm. To najpierw o kadry zapytam, ilu żołnierzy potrzebujecie i jakich?
Powiem tak, że mniej więcej na dzisiaj mamy około, potrzebujemy mieć 1600 żołnierzy. Warunki wstąpienia do Wojsk Obrony Terytorialnej są dość proste. Na każdej stronie Wojskowych Centrum Rekrutacji możemy doczytać, jakie minimum trzeba spełnić.
Ja widzę, że jest to trochę inna grupa odbiorców, ponieważ my, 90% żołnierzy to są tak zwani weekendowi, czyli osoby aktywne zawodowo w tygodniu.
Mhm.
I zapraszamy wszystkich, którzy mają choćby odrobinę czasu na to, żeby poświęcić minimum 2 dni po szkoleniu podstawowym, dwutygodniowym. Minimum to jest dwa dni w miesiącu.
To jest tak, że przychodzą do was ludzie i mówią, mam takie i takie zdolności, może przydam się wojsku w takiej i w takiej materii, czy to raczej wy wypytujecie? Wiem, że WOT też szkoli, można też nabyć uprawnienia w WOT-cie, to jest korzyść za korzyść.
Tak, wcześniej też wspomniałem win-win, czyli zazwyczaj to powinno działać w obie strony.
Mm.
Potencjalny Kowalski zgłasza się do WCR-u, tam na podstawie rozmowy kwalifikacyjnej klasyfikują żołnierza do danej specjalności, którą mamy w wojsku. Następnie przychodzi na szkolenie podstawowe, zakończone przysięgą i wstępuje w szeregi naszej brygady.
Mhm.
Oczywiście w trakcie,
Wykorzystujecie wszystkie możliwości danego rekruta, w sensie jego doświadczenie, wiedzę?
powiem tak, staramy się, ja będę kładł na to nacisk, żeby mieć właśnie, wykorzystywać w jak największym stopniu to, gdyż wszystkim podkreślam, że największym atutem WOT-u jest to, że posiadają wielki bagaż doświadczeń i wiedzy z rynku cywilnego, z swojego życia cywilnego.
Mhm. Mhm. Są ekspertami często.
Dokładnie. Mamy profesorów, naukowców, lekarzy, prawników. Takie osoby są również w naszych szeregach, ale są również i osoby zajmujące się rolnictwem i wieloma innymi zawodami.
Mhm. WOT też sprawdza się w takich sytuacjach jak chociażby to, co niedawno przeżywaliśmy na południu kraju, czyli powódź. WOT pierwszy się stawił, tak?
Tak, to jest jedno z kluczowych naszych zadań, czyli działanie w ramach zarządzania kryzysowego. Na podstawie ułatwionych przepisów dzisiaj pan wojewoda aktywuje wojsko bardzo szybko. Jest to świetne rozwiązanie, dlatego też to dowództwo, które mówię, że powinno być w Gorzowie, blisko wojewody, tak żeby współpracując z Centrum Zarządzania Kryzysowego pana wojewody, można było jeszcze szybciej podejmować wszelkie decyzje.
Mhm. A jakie uprawnienia, czego może się nauczyć w wojsku rekrut? Co daje wojsko?
Co daje? Poza taką typową żołnierką, ponieważ ja byłem w zasadniczej służbie 15 miesięcy, więc czasami ciężko jest sobie porównać do tych dzisiejszych żołnierzy, ale przede wszystkim takie samoświadomość bycia żołnierzem, samoświadomość obsługi broni, nie bania się tego, bo
Mhm. Bezpiecznej obsługi to najważniejsze dzisiaj.
dokładnie, bezpiecznej obsługi, bo wojsko to przede wszystkim patrzymy i musi być wojskiem. Wszelkie inne czynności, działania to są dodatkowo wspierające, powiedzmy, ale żołnierz musi znać tą żołnierkę.
Mhm. Czyli praca u podstaw. Da się zrobić w weekend żołnierzy, bo niektórzy prześmiewczo używają sformułowania weekendowi żołnierze. Pan jako specjalist, który godzinami, latami wyrabiał pewne nawyki, Wierzy pan w to, że w weekend można nauczyć żołnierza strzelać dobrze?
Ja dziwię się tym osobom, które naśmiewają się z tej formacji.
Już chyba nie.
Znaczy, tak, znaczy chodzi...
Kiedyś były takie głosy, prawda? Dzisiaj już, myślę, społeczeństwo bardziej przekonuje się do WOT-u. Mhm.
Tak, bo to, tak jak pan wspomniał, to co powiedziałem, ja byłem 15 miesięcy w służbie zasadniczej, przede mną były 2 lata, później rok, więc mieliśmy 24 na dobę czas na kształcenie umiejętności. Dzisiaj żołnierz w weekendy nie jest w stanie w tym samym tempie się wyszkolić. To jest proces długotrwały, aczkolwiek możliwy. Stąd też programy szkolenia są ciągle modyfikowane, dostosowane do tego typu formy szkolenia. Świat się zmienia, świat ewoluuje, nawet nauczanie zdalne dzisiaj mamy.
Mhm. O, wszystkie wiedzę każdą drogą. Dobrze, a czy żołnierz WOT-u otrzymuje gratyfikację finansową? To pewnie też jest ważna kwestia dla wielu.
Tak, po szkoleniu podstawowym, czyli tak jak powiedziałem wcześniej, wymagane minimum to są 2 dni w tygodniu, to jest mniej więcej dla żołnierza szeregowego około 1000 złotych miesięcznie.
Mhm. Mówił pan o sprzęcie. To będzie pana zadanie przygotować sprzęt tutaj dla żołnierzy. Będzie tego sprzętu pod dostatkiem? Każdy żołnierz dostanie grota i tylko grota, czy to będzie coś więcej?
To znaczy wraz z ustanowieniem brygady ten etat zwiększył się. Wcześniej powiedziałem, były tylko 2 bataliony, więc musimy ten sprzęt pozyskać. Wiadomo, jesteśmy krajem 40-milionowym, więc liczebność sił zbrojnych jest również większa, ale wraz z rozwojem programu SZPEJ, który pilotowany jest przez szefa Sztabu Generalnego, będziemy chcieli, żeby każdy żołnierz wymagane minimum posiadał.
Mhm. Mhm. To jest podstawa. Jako specjal będzie pan tego pilnował, jako były specjal.
Tak, jest to kluczowe. Znaczy sam mam takie być może skrzywienie zawodowe, że zwracam na to uwagę, zwracam również na uwagę na ten manual tych żołnierzy, żeby nawet szkoląc się weekendowo, te abecadło żołnierza było pielęgnowane, żebyśmy z tego wychodzili, że to abecadło każdy ma opanowane.
Mhm. Zapraszamy do WOT-u, zapraszamy na uroczystości 24 listopada. Będziemy o tym mówić. Dziękuję bardzo za dzisiejszą wizytę w naszym studio. Trzymamy kciuki za rozwój 15. Lubuskiej Brygady Wojsk Obrony Terytorialnej. Pułkownik Leszek Giergielewicz, dowódca Lubuskiej Brygady Wojsk Obrony Terytorialnej, gościł w studiu Radia Gorzów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję wszystkim.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.